No witajcie, dzisiaj taki krótki zimowy filmik. Wczoraj zrobiłem zakupy. Już starczy na, myślę, na jakiś czas, bo kupiłem dwa worki właśnie tej karmy po dwadzieścia pięć kilo. Plus dodatkowo dwadzieścia pięć kilo sorga do rozmieszania. Jeszcze mi tam została pszenica, co jakiś czas tam a, ją do, w małych ilościach dorzucam. Co ciekawe, Eupol jest tańszy niż, od, <laughs> niż Kampol. Moje akurat za kukurydzą się nie, nie zajadają kukurydzą, więc zawsze im biorę bez. A składniki są takie w proporcji następującej. O, potestuję, ale raczej, raczej się nie zawiodę. Dokupiłem również karmnik z podajnikiem. Zaraz tam do nich wejdziemy. Ładnie się wszystko zabieliło. Ten już się nie może doczekać spaceru. Zaraz go wezmę. Oczko też skute, ale pompa chodzi, więc tutaj akurat jest spływ takiej wody, to ładnie zamarzło, taki ładny widok. Pompa cały czas pracuje, nie ma potrzeby zimowania ryb. No, tak wygląda ten jeden z młodzików. Troszeczkę jaśniejszy, wychował się, ale coś tam ma problemy. Chyba ze wzrokiem, przynajmniej na jedno oko. Nie wiem, co mu się tam zadziało. Gołębie są zamknięte, bo ptasi nic poń. Tylko na to czeka, żeby przywalić. Sobie siedzą. Już jajek nigdzie nie mają. Przynajmniej tak mi się wydaje. No ty też sobie siedzisz, nie? Ty też, też, też. No i widzisz, nic ci się nie wykluło. Siedziałaś tylko na pustym tym. No tutaj samica sama wychowała młodzika. I ten jest w bardzo dobrej formie, za niedługo powinien już tam e, już loty próbne powinien sobie robić, zarówno tamten drugi też. I, a ten ma oczywiście tutaj zgierską obrączkę i byncołek. Byncołek taki ładny. O, o, młodziutki, wypasiony. O, zero dwieście dwadzieścia osiem. Tak. Jeśli taki duży, tak?
Mamusia sobie świetnie poradziła sama, bez samca, który dał nogę. Tutaj też siedzą. A już też zeszły, bo nic nie ma i nie wysiedziały. O. Towarzystwo sobie siedzi. O. Przymknięte. A tutaj im kupiłem taki właśnie wynalazek z podajnikiem. Można sobie dosypać, są w różnych rozmiarach. Akurat dla tej, <laughs> dla tych paru sztuk, które tutaj mam, to w zupełności wystarczy. Można sobie o, podnieść i wsypać więcej, ale nie wsypywałem w tej chwili, dopiero zmiarkowały, że tutaj ziarno też jest. Wczoraj jeszcze nie widziały, co to takiego. Przykryte jest, więc nie brudzą. Tutaj też nie wejdą. Chociaż może im tam to coś skapnąć, jak przelatują, ale do środka nic nie wpadnie. Mrozu oczywiście tu w środku jeszcze nie ma, ale higrometr, bateria tutaj do wymiany. Wymieniałem w domu jednocześnie, a tutaj już padło znacznie szybciej niż, niż w domu, bo w domu do tej pory działa, ale niestety tu jest zimno, no więc trzeba będzie wymieniać częściej. No i co? Tak, tak, tak. Wy nie wychodzicie, zapomnieć, zapomnieć, nie wychodzicie. Zapomnieć, bo Jasiu was tu znowu dorwie. Tak, tak, tak. Jasiu was dorwie. O, tutaj są te ozdobniaki. Latają sobie razem z nimi, jak pocztuchy. No i taki krótki niedzielny, niedzielny filmik.